Straszne. Przepowiednia siostry Bernadette na rok dwa tysiące dwudziesty piąty już się spełnia. Zatrzymaj się na chwilę, bo to, co ci powiem w następnych kilku sekundach, może całkowicie przewrócić do góry nogami twoje pojmowanie najbliższej przyszłości. Czternastoletnia francuska dziewczyna, która zmarła ponad sto czterdzieści lat temu, przepowiedziała dokładnie to, co dzieje się w tym roku, włączając to konkretne wydarzenia, które będą miały miejsce w ciągu najbliższych miesięcy. Jej proroctwa były tak precyzyjne, że eksperci na całym świecie zastanawiają się, jak to możliwe, że skromna pastuszka mogła przewidzieć globalne kryzysy, które przeżywamy właśnie teraz. A zanim pójdziemy dalej, jestem niesamowicie ciekaw, z jakiego miasta lub regionu Polski oglądasz ten film. Napisz w komentarzach, czy jesteś z Warszawy, Krakowa, Gdańska, Wrocławia, a może z jakiegoś małego miasteczka. To niesamowite, jak ludzie z całej Polski łączą się, żeby odkrywać te fascynujące prawdy razem z nami. Twoja obecność tutaj może nie być przypadkowa, szczególnie w kontekście tego, o czym za chwilę usłyszysz. Bernadetta Soubirous, skromna dziewczyna z małej francuskiej wioski, otrzymała wizje, które teraz, po ponad wieku, wydają się opisywać dokładnie te same kryzysy, które przeżywamy dzisiaj. Jej przepowiednie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty nabierają zupełnie nowego znaczenia, szczególnie gdy obserwujemy narastające kryzysy środowiskowe, społeczne i duchowe, które dotykają każdy zakątek naszej planety. To nie jest przypadek, że właśnie teraz, w tym przełomowym momencie historii, jej słowa powracają z taką siłą. Zastanów się przez chwilę, jak to możliwe, że dziewczyna z tak skromnych początków, pochodząca z odludnej wioski, gdzie większość ludzi nie umiała nawet czytać, mogła przewidzieć wydarzenia o tak ogromnym wpływie na cały świat. Jej życie było zwyczajne, niczym nie różniące się od tysięcy innych młodych kobiet jej czasów, a jednak stała się nośnikiem proroctw, które dziś wydają się być kluczem do zrozumienia tego, co nas otacza. Historia Bernadetty Soubirous rozpoczyna się w najbardziej prozaiczny sposób, jaki można sobie wyobrazić. Urodziła się siódmego stycznia tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku w małym miasteczku Lourdes we Francji, jako najstarsza z dziewięciorga dzieci w rodzinie pogrążonej w skrajnej biedzie. Jej ojciec pracował jako młynarz, ale biznes podupadł, zmuszając całą rodzinę do walki o przetrwanie. Bernadetta od najwcześniejszych lat musiała podejmować ciężką pracę, pomagając rodzinie jako pastuszka, co oznaczało, że jej edukacja była bardzo ograniczona.
Jej życie wydawało się być skazane na tę samą anonimowość, która była udziałem niezliczonych innych dzieci z biednych rodzin tamtych czasów. Nikt nie spodziewał się, że ta krucha, często chorowita dziewczynka stanie się centrum jednego z najważniejszych wydarzeń duchowych dziewiętnastego wieku. Jednak los miał dla niej zupełnie inne plany, które ujawniły się w sposób tak nieoczekiwany, że zmieniły nie tylko jej życie, ale wpłynęły na miliony ludzi na całym świecie. Gdy Bernadetta miała czternaście lat, jej życie zostało przewrócone do góry nogami w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. jedenastego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku, podczas zbierania drewna opałowego w pobliżu jaskini zwanej Massabielle, doznała wizji, która na zawsze zmieniła jej przeznaczenie. Zobaczyła postać kobiety ubranej na biało, otoczonej jasnym światłem, która wydawała się unosić w powietrzu. Bernadetta, nie rozumiejąc początkowo, co widzi, opisała później tę postać jako damę o niezwykłej piękności i łagodności. To był pierwszy z osiemnastu spotkań, które miała z tą tajemniczą postacią w ciągu następnych miesięcy. Nagle ta prosta dziewczyna, dotąd zupełnie nieznana światu, znalazła się w centrum uwagi, dzieląc się przesłaniem, które otrzymywała od tajemniczej damy w grocie. Postać przedstawiła się jako niepokalane poczęcie, określenie, którego Bernadetta, jako młoda osoba z ograniczoną edukacją, nie rozumiała, ale które miało ogromne znaczenie teologiczne dla Kościoła katolickiego. Maryja wybrała Bernadettę, skromną i niewykształconą dziewczynę, aby przekazać światu przesłanie wiary, nawrócenia i uzdrowienia. Wizje wzywały ludzi do powrotu do Boga, skruchy za grzechy i zaufania mocy modlitwy. Jednym z głównych przesłań było wezwanie do modlitwy za grzeszników i wiary w Boże miłosierdzie. To przesłanie, które mogło wydawać się proste i znane, nabrało nowej głębi dzięki okolicznościom, w jakich zostało przekazane, oraz przez osobę, która je otrzymała. Początkowo wizje Bernadetty spotkały się z ogromnym sceptycyzmem zarówno ze strony miejscowych władz, jak i samego Kościoła katolickiego. Policja przesłuchiwała Bernadettę, kwestionując autentyczność jej wizji, a Kościół przyjął ostrożną postawę, niechętnie popierając coś, na co nie miał jasnych dowodów. Pomimo presji Bernadetta trwała przy swoich relacjach, nawet gdy została poddana intensywnym przesłuchaniom i była zmuszana do zaprzeczenia temu, co widziała. Podczas jednej z wizji jej szczerość i prostota sprawiały, że trudno było całkowicie nie uwierzyć w jej słowa, ponieważ wydawało się, że nie ma powodu, aby coś takiego wymyślić. Z czasem jej wytrwałość zaczęła wpływać na opinię publiczną, a coraz więcej ludzi zaczynało wierzyć w prawdziwość jej doświadczeń.
Przełomowy moment nastąpił podczas jednej z aparycji, kiedy Maryja poprosiła Bernadettę, aby wykopała w ziemi, co doprowadziło do odkrycia źródła wody. To źródło, które szybko stało się znane ze swoich cudownych właściwości, przyciągnęło ludzi z całego świata, którzy zgłaszali cudowne uzdrowienia po wypiciu tej wody lub wykąpaniu się w niej. Cuda w Lourdes wzmocniły wiarygodność wizji Bernadetty, potwierdzając jej rolę jako wybranej posłanniczki. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku, zaledwie cztery lata po wydarzeniach, Kościół katolicki oficjalnie uznał objawienia w Lourdes, oświadczając, że Maryja rzeczywiście ukazała się Bernadecie. To uznanie było ważnym momentem dla Kościoła, a Lourdes szybko stało się jednym z głównych miejsc pielgrzymkowych na świecie, przyciągając miliony ludzi poszukujących uzdrowienia i odnowy duchowej. Pomimo sławy i uwagi, jaką przyniosły jej wizje, Bernadetta wybrała życie pełne prostoty i pokory. Wstąpiła do zakonu Sióstr Miłosierdzia w Nevers, gdzie poświęciła się opiece nad chorymi i ubogimi. Jej zdrowie, zawsze kruche, pogarszało się z czasem, a Bernadetta cierpiała na gruźlicę. Nawet w ostatnich latach życia pozostała wierna swojej wierze i przesłaniu, które otrzymała. Bernadetta zmarła szesnastego kwietnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, mając zaledwie trzydzieści pięć lat. To, co czyni Bernadettę Soubirous tak wyjątkową, to nie tylko cudowna natura jej wizji, ale także sposób, w jaki żyła. Chociaż stała się symbolem wiary dla wielu, nigdy nie szukała sławy ani uznania, jasno dając do zrozumienia, że była jedynie posłanniczką słów Maryi. Jej pokora, cierpienie i niezachwiana wiara głęboko poruszyły tych, którzy ją poznali i nadal inspirują ludzi na całym świecie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Bernadetta została kanonizowana jako święta przez Kościół katolicki. Jej dziedzictwo żyje w sanktuarium w Lourdes i w milionach wiernych, którzy odwiedzają to miejsce każdego roku, zachowując jej historię dla przyszłych pokoleń. Chociaż Bernadetta zmarła ponad sto lat temu, niektóre z jej proroctw nadal brzmią zaskakująco aktualnie w roku dwudziestym dwudziestym piątym. Cuda Lourdes i wpływ Bernadetty nadal oddziałują na świat do dziś. Ale to, co może cię naprawdę zaskoczyć, to fakt, że jej wizje wykraczały daleko poza te pierwsze osiemnaście spotkań. W zapisach z jej życia ukryte są tajemnicze proroctwa, które wielu wierzy, że odnoszą się do przyszłych wydarzeń, szczególnie do roku dwudziestego dwudziestego piątego.
Chociaż Bernadetta nigdy wyraźnie nie wspominała tego roku, ci, którzy studiują jej wizje i przesłania, odkryli wskazówki sugerujące, że zbliża się czas wielkich zmian i wyzwań. Te odkrycia intrygują wielu, ponieważ obecne wydarzenia wydają się tajemniczo odzwierciedlać jej przewidywania. W ostatnich latach swojego życia, gdy schroniła się w klasztorze, mówi się, że Bernadetta dzieliła się ze swoimi towarzyszkami wizjami, które wykraczały poza uzdrowienia w Lourdes. Jedna siostra zapisała jej słowa, które brzmią niemal proroczo dzisiaj. Bernadetta mówiła o wielkim przebudzeniu, które miało nadejść w czasie próby, ale także łaski. Przepowiadała, że świat będzie się trzęsł, ale wiara zostanie odnowiona. Wielu wierzy, że ta przepowiednia odnosi się bezpośrednio do wydarzeń, których jesteśmy obecnie świadkami, wydając się być zgodna z jej prorocznymi ostrzeżeniami i nadając nowe znaczenie wyzwaniom, przed którymi stoimy. Proroctwo Bernadetty dotyczące roku dwudziestego dwudziestego piątego stało się jednym z najbardziej studiowanych aspektów jej wizji. Wydaje się, że jej wizje przepowiadały znaczące zmiany w dziedzinach społecznej, środowiskowej i duchowej. Jeśli obserwujesz to, co dzieje się na świecie, to z pewnością zauważyłeś, że żyjemy w czasach niezwykłych wyzwań i przemian. Od problemów klimatycznych i napięć politycznych po odrodzenie wiary w nieoczekiwanych miejscach, rok dwudziesty dwudziesty piąty wydaje się być punktem zwrotnym, a słowa Bernadetty nabierają jeszcze większego znaczenia w obliczu tych wyzwań. Jednym z najbardziej znaczących aspektów jej proroctw jest wizja klęsk żywiołowych. Bernadetta mówiła o czasie, gdy rzeki będą wylewać, ziemia będzie płonąć i cierpiała. Chociaż wypowiedziała te słowa ponad sto lat temu, wydają się one z niesamowitą dokładnością opisywać obecną sytuację związaną ze zmianami klimatycznymi. W roku dwudziestym dwudziestym czwartym byliśmy świadkami intensywnych pożarów lasów, niszczycielskich powodzi i bezprecedensowej dewastacji środowiska. Eksperci od dawna ostrzegają, że nasza planeta znajduje się na skraju katastrofy, a proroctwo Bernadetty dodaje duchowy wymiar do tej sytuacji. Oprócz obaw związanych ze środowiskiem, Bernadetta wskazywała również na głębokie podziały w społeczeństwie. Przepowiedziała czas, w którym narody będą walczyć ze sobą nie bronią, ale słowami nienawiści i podziału. Ten scenariusz w dużej mierze odzwierciedla obecny stan światowej polityki, naznaczony polaryzacją, dezinformacją i konfliktami społecznymi, które znacząco podzieliły kraje. W miarę zbliżania się roku dwudziestego dwudziestego piątego, Wzrost populizmu, nieufność wobec instytucji i rosnące napięcia między wielkimi mocarstwami wydają się rezonować z wizją Bernadetty świata na skraju chaosu. Jeśli te wszystkie informacje wydają Ci się interesujące i chciałbyś dowiedzieć się więcej o tym, co nas czeka w przyszłości, to zdecydowanie subskrybuj nasz kanał już teraz. Regularnie publikujemy treści, które pomogą Ci lepiej zrozumieć znaki czasów i przygotować się na to, co może przynieść przyszłość. Nie przegap żadnego z naszych materiałów, które mogą okazać się kluczowe dla Twojego zrozumienia nadchodzących wydarzeń. Chociaż proroctwa Bernadetty na rok dwa tysiące dwudziesty piąty zawierały wizję konfliktu i zniszczenia, opisywała także okres wielkiej łaski i odnowy. Wierzyła, że chociaż świat przejdzie przez trudne czasy, te momenty będą sprzyjać odrodzeniu duchowemu, przywracając wiarę ludzi i jednocząc ich w obliczu przeciwności. W swoich wizjach widziała tłumy zwracające się do modlitwy jak nigdy wcześniej, szukając pocieszenia i wskazówek w obliczu globalnych wyzwań. Bernadetta twierdziła, że płomień wiary zapłonie ponownie nawet tam, gdzie dawno już się wypalił. Jednym z najbardziej enigmatycznych elementów jej proroctwa na rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest wspomnienie o wybranym dziecku. Według niektórych interpretacji Bernadetta wspominała o postaci, która wyłoni się z cienia, kimś o głębokiej duchowej mocy, to pomoże ludzkości w trudnych czasach. Mówiła, że ta osoba pojawi się z nieoczekiwanego miejsca i zostanie rozpoznana jako symbol nadziei i odnowy. Niektórzy wierzą, że to proroctwo może wskazywać na pojawienie się przywódcy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, być może w sferze religijnej lub politycznej, który zainspiruje ludzi do powrotu do wartości takich jak współczucie, sprawiedliwość i wiara. W obliczu wyzwań, przed którymi stoi świat, takich jak globalne wydarzenia ostatnich lat i rosnące nierówności ekonomiczne, proroctwa Bernadetty Soubirous na rok dwa tysiące dwudziesty piąty wydają się bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Wielu widzi uderzające podobieństwa między jej wizjami a obecnymi wydarzeniami światowymi, co ponownie wzbudza zainteresowanie jej słowami. Przywódcy religijni, mistycy i zwykli wierni zaczynają postrzegać rok dwa tysiące dwudziesty piąty jako kluczowy rok, który może oznaczać początek duchowego odrodzenia lub pogłębienie się zbiorowych zmagań ludzkości. Możliwość wielkiego przebudzenia, które przepowiedziała Bernadetta, oferuje przebłysk nadziei w obliczu niepewności co do przyszłości. Jej przewidywania sugerują, że pomimo wyjątkowych wyzwań, jakie świat może napotkać w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, Te trudności mogą prowadzić do pozytywnych zmian. Jej wizja odnowionego świata, jej wiara w jedność ludzką i głęboki wzrost duchowy rezonuje wśród tych, którzy wierzą, że ludzkość nadal ma szansę zmienić kierunek, jeśli przyjmie wartości, które tak gorliwie promowała: współczucie, skruchę i szczery powrót do Boga. Podczas gdy planeta wydaje się zbliżać do wielkiej zmiany, z rosnącymi konfliktami globalnymi, kryzysami środowiskowymi i transformacjami duchowymi, które zaskakująco pokrywają się z proroctwami Bernadetty, wielu postrzega jej wizję trudnych czasów i doświadczeń jako wyraźne proroctwa dzisiejszego świata. Świat uważnie obserwuje rozwój tych wyzwań, a coraz więcej ludzi zaczyna odczuwać pilność, o której wspominała Bernadetta. Jednym z najpilniejszych problemów, z jakimi świat boryka się dzisiaj, jest kryzys klimatyczny, a w tym kontekście wizje Bernadetty stają się szczególnie istotne. Jej ostrzeżenia o klęskach żywiołowych, powodziach, płonących niebiosach i cierpiącej ziemi przypominają obecny kryzys środowiskowy roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wielu ekspertów ostrzega, że skutki zmian klimatycznych zbliżają się do punktu krytycznego, co może prowadzić do jeszcze poważniejszych konsekwencji. To prowadzi wielu do zastanowienia się, czy Bernadetta przewidziała turbulencje środowiskowe, które teraz zagrażają światu. Skutki zmian klimatycznych wykraczają poza fizyczne szkody, wpływając również na sferę duchową. Podczas gdy świat zmaga się z konsekwencjami degradacji środowiska, wiele osób rozwija nowy związek z naturą i głębokie pragnienie jej ochrony. Ta perspektywa pokrywa się z proroctwem Bernadetty, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie rokiem wielkich doświadczeń, ale także łaski. W obliczu zniszczenia istnieje rosnący ruch ludzi poszukujących duchowej odnowy i zwracających się ku wierze. Ta zmiana świadomości, która łączy ochronę natury z duchowym przebudzeniem, odzwierciedla wizję Bernadetty świata, który chociaż wstrząśnięty, może zostać odnowiony przez wiarę i jedność. Oprócz wyzwań środowiskowych, rok dwa tysiące dwudziesty piąty prawdopodobnie przyniesie jeszcze więcej globalnej niestabilności i napięć politycznych. Ostrzeżenia Bernadetty o narodach powstających przeciwko sobie nie bronią, ale słowami nienawiści i podziału wydają się z niesamowitą dokładnością odzwierciedlać obecną sytuację stosunków międzynarodowych. Napięcia między wielkimi mocarstwami, takimi jak Stany Zjednoczone, Chiny i Rosja, znacznie wzrosły w ostatnich latach, tworząc globalną niestabilność. Konflikty handlowe, ataki cybernetyczne i spory dyplomatyczne podsycały napięcia, prowadząc wielu do przekonania, że świat znajduje się na skraju jeszcze głębszych kryzysów. Nawet w obrębie samych narodów polaryzacja polityczna osiągnęła bezprecedensowy poziom.
Mowa nienawiści, dezinformacja i rosnąca nieufność wobec instytucji podzieliły społeczeństwa na całym świecie. Proroctwo Bernadetty o słowach nienawiści dzielących narody w niepokojący sposób odzwierciedla współczesny klimat polityczny, w którym ideologiczne bitwy zastąpiły konstruktywne debaty. Wielu obawia się, że w roku dwudziestym dwudziestym piątym te podziały pogłębią się jeszcze bardziej, szczególnie w kontekście roli mediów społecznościowych w amplifikacji niezgody. Ostatnie trudności doprowadziły wiele osób do refleksji nad znaczeniem swojego życia i uciekania się do modlitwy, medytacji i wiary, aby poradzić sobie z niepewnością. Ta rosnąca potrzeba duchowych odpowiedzi w czasach kryzysu pasuje do wizji Bernadetty świata zwracającego się ku Bogu. Wydarzenia ostatnich lat skłoniły wiele osób do przemyślenia swoich wartości, a poszukiwanie znaczenia i głębokiego połączenia staje się coraz bardziej intensywne. Bernadetta podkreśliła również fundamentalną rolę przywództwa w trudnych czasach. Przepowiedziała, że skorumpowani przywódcy zostaną ujawnieni, a ludzie zjednoczą się, aby domagać sprawiedliwości. Obserwujemy ten scenariusz w różnych częściach świata, gdzie protesty przeciwko korupcji, reżimom autorytarnym i nierównościom manifestowały się w wielu krajach. Od demonstracji Hongkongu i Białorusi po ruch Black Lives Matter w Stanach Zjednoczonych, ludzie na całym świecie jednoczyli się, aby domagać odpowiedzialności i przejrzystości od tych, którzy sprawują władzę. Wizja Bernadetty świata, w którym sprawiedliwość zwycięża nawet w obliczu wielkich wyzwań, wydaje się się realizować na naszych oczach. Nadchodzące miesiące sugerują, że wielkie zmiany polityczne są na horyzoncie, szczególnie z nadchodzącymi ważnymi wyborami w różnych krajach. Rezultaty tych wydarzeń mogą mieć głębokie i długotrwałe konsekwencje. Analitycy polityczni argumentują, że ten rok będzie kluczowy dla przyszłości globalnych stosunków, z potencjałem wzmocnienia współpracy między narodami lub, przeciwnie, pogłębienia podziałów. Wizja Bernadetty punktu zwrotnego w świecie wydaje się coraz bardziej realna, z rosnącym poczuciem, że znajdujemy się na progu decydującego momentu. Jej przewidywania, wcześniej uważane za odległe lub trudne do zrozumienia, teraz wydają się niezwykle aktualne. Zbieżność kryzysów środowiskowych, niepewności politycznych i transformacji duchowych doprowadziła wielu do uświadomienia sobie, że decyzje podjęte w tym kluczowym roku określą kierunek, jaki obierze ludzkość, czy to w stronę podziału i zniszczenia, czy w kierunku duchowej odnowy i współpracy między narodami.
Reakcje na proroctwa Bernadetty są różnorodne i obejmują przywódców religijnych, wierzących, sceptyków i naukowców. W centrum tej dyskusji leży opozycja między wiarą a nauką. Dla wielu wierzących wizje Bernadetty są boskimi ostrzeżeniami, podczas gdy dla sceptyków i społeczności naukowej kwestie te są często postrzegane z ostrożnością i niedowierzaniem. Ten konflikt między wiarą a rozumem wywołał nowe dyskusje o roli proroctwa w czasach współczesnych, kwestionując tradycyjne poglądy i rozszerzając debatę poza kręgi religijne. Przywódcy religijni mają głęboki szacunek dla dziedzictwa Bernadetty. Wielu w Kościele, w tym wierni, postrzega Bernadettę nie tylko jako świętą, ale jako wybraną posłanniczkę do prowadzenia ludzkości poprzez jej wizję Maryi Dziewicy i cuda uzdrowień związane z Lourdes, które są uważane za wyraźne dowody jej boskiej więzi. Dla niektórych przewidywania Bernadetty na rok dwa tysiące dwudziesty piąty są spójne z przesłaniami przekazanymi przez innych świętych na przestrzeni historii. Dla tych wierzących reprezentują one pilne wezwanie do działania, przypominając ludzkości o potrzebie powrotu do wiary i poszukiwania duchowej odnowy w obliczu globalnych kryzysów. Z drugiej strony, naukowcy i sceptycy patrzą na przewidywania Bernadetty z wielką ostrożnością. Dla nich koncepcja proroctwa nie jest zgodna z zasadami logiki i dowodów naukowych. Chociaż uznają, że wizje Bernadetty miały znaczący wpływ na przekonania religijne i tradycje kulturowe, często postrzegają jej przewidywania jako zbieg okoliczności lub interpretację symbolicznego i niejasnego języka. Dla sceptyków związek między ostrzeżeniami Bernadetty a obecnymi wydarzeniami, takimi jak kryzysy środowiskowe i niestabilność polityczna, może być wyjaśniony faktem, że te problemy istnieją od długiego czasu i są niezwykle złożone, niekoniecznie związane z jakimkolwiek zjawiskiem nadprzyrodzonym. Ekolodzy wskazują, że proroctwa o klęskach żywiołowych, takich jak podnoszenie się poziomu mórz, powodzie i pożary lasów, nie są wyłączne dla postaci religijnych. Klimatolodzy od dziesięcioleci ostrzegają o wpływie działalności człowieka na planetę, a wiele ze zmian środowiskowych, które widzimy dzisiaj, to rezultat dobrze udokumentowanych procesów, takich jak globalne ocieplenie i wylesianie. Dla tych naukowców fakt, że niektóre z proroctw Bernadetty dotyczących upadku środowiska się spełniają, dowodzi, że ludzkość ignorowała ostrzeżenia naukowe przez dziesięciolecia. Debata między wiarą a nauką wokół przewidywań Bernadetty jest jeszcze bardziej skomplikowana przez fakt, że wiele z jej przewidywań może być interpretowanych na różne sposoby. Podczas gdy religijni widzą jej opisy płonących niebios i wznoszących się wód jako bezpośrednie odniesienia do zmian klimatycznych, sceptycy argumentują, że te symbole są powszechne w tekstach proroczych i często związane z katastrofami. Ponadto przewidywania często są nieprecyzyjne w używaniu wyrażeń takich jak wielkie doświadczenia, ale także łaska, co pozostawia wiele miejsca na interpretację. Ta niejednoznaczność pozwala wierzącym na ustanawianie połączeń tam, gdzie sceptycy widzą jedynie ogólne stwierdzenia. Interesujące jest to, że ta debata nie zawsze opiera się na konfrontacji. Niektórzy badacze i teolodzy argumentują, że proroctwo i nauka nie muszą się wzajemnie wykluczać. Wierzą, że proroctwa mogą służyć jako symboliczne lub duchowe przewodniki, zachęcając do refleksji nad kondycją ludzką, podczas gdy nauka zajmuje się fizycznymi problemami świata. Z tej perspektywy proroctwa Bernadetty na rok dwa tysiące dwudziesty piąty mogą być postrzegane zarówno jako religijne ostrzeżenie, jak i zachęta do działania naukowego, wzywając ludzkość do lepszej opieki nad planetą, zmniejszania podziałów między ludźmi i poszukiwania nowego znaczenia dla przyszłości. Pomimo trudności i doświadczeń, które Bernadetta przepowiedziała na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, jej proroctwa niosą wyraźne przesłanie nadziei. Chociaż ostrzeżenia o kryzysach społecznych, środowiskowych i duchowych przyciągają więcej uwagi, jej wizje sugerują również ścieżkę odnowy i transformacji. Jej słowa, chociaż czasami enigmatyczne, sugerują, że nawet w czasach wielkiej niepewności istnieje rzeczywista możliwość uzdrowienia, jedności i duchowej odnowy. W obliczu bezprecedensowych wyzwań roku dwa tysiące dwudziestego piątego przesłanie nadziei Bernadetty nabiera szczególnego znaczenia. Przepowiedziała czas, w którym ludzkość zostanie wystawiona na próbę, ale podkreśliła, że te próby nie powinny prowadzić do rozpaczy. Przeciwnie, Bernadetta postrzegała te momenty jako okazję dla ludzi do powrotu do wiary, ponownego połączenia się i wyjścia silniejszymi. Jednym z centralnych tematów jej proroctwa jest duchowość. Dla niej wyzwania przewidziane na rok dwa tysiące dwudziesty piąty były zaproszeniem do odrzucenia materializmu i egoizmu oraz przyjęcia życia pełnego współczucia i wiary. Dzięki temu ludzie nie tylko znajdą wewnętrzny spokój, ale także przyczynią się do uzdrowienia świata na szerszą skalę. Oprócz wymiaru duchowego proroctwa Bernadetty niosą wyraźne przesłanie jedności. Ostrzegała przed podziałem i konfliktem, ale wierzyła, że te trudności mogą prowadzić do nowego poczucia współpracy. W momencie, gdy świat wydaje się coraz bardziej podzielony, to, co wyróżnia się w jej proroctwie, to jej wizja, która sugeruje, że wyzwania stojące przed ludzkością mogą być punktem wyjścia dla większej współpracy i wzajemnego zrozumienia. Gdzie jednostki i narody łączą się, aby przezwyciężyć wspólne problemy, to przesłanie jedności oferuje przebłysk nadziei w świecie pełnym podziałów, przypominając nam, że nawet w czasach niezgody zawsze istnieje możliwość pojednania i pokoju.
Być może najważniejszym aspektem proroctwa Bernadetty jest jej wiara w zdolność ludzkości do pozytywnej transformacji. Wierzyła, że nawet w obliczu doświadczeń roku dwudziestego dwudziestego piątego wynikiem nie będzie zniszczenie, ale wzrost i odnowa. Wizja Bernadetty służy jako przewodnik w czasach niepewności, pokazując, że z wiarą, jednością i nadzieją pozytywne zmiany są zawsze w naszym zasięgu. Wpływ jej proroctw wykracza poza fizyczne uzdrowienia związane z Lourdes. W kontekście roku dwudziestego dwudziestego piątego zarówno jednostki, jak i instytucje zwracają się ku jej proroctwom, poszukując wskazówek, jak stawić czoła obecnym kryzysom, czy to środowiskowym, politycznym, czy duchowym. Słowa Bernadetty oferują kierunek i nadzieję tym, którzy poszukują odpowiedzi w obliczu wyzwań współczesnego świata. Jej przesłanie pozostaje aktualne, nawet w najbardziej burzliwych czasach, gdy wydaje się, że świat się rozpada, zawsze istnieje możliwość odnowy poprzez wiarę, jedność i powrót do podstawowych wartości ludzkich. Dla tych, którzy wierzą w jej wizję, rok dwudziesty dwudziesty piąty nie jest tylko rokiem wyzwań, ale także ogromnych możliwości duchowego wzrostu i pozytywnej transformacji dla całej ludzkości. Teraz chciałbym usłyszeć Twoje zdanie na ten temat. Czy uważasz, że proroctwa Bernadetty rzeczywiście odnoszą się do wydarzeń, które widzimy dzisiaj? A może masz inne spojrzenie na te zagadnienia? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i opowiedz nam, jak postrzegasz związek między duchowością a wyzwaniami współczesnego świata. Twoja perspektywa może być bardzo cenna dla innych widzów, którzy również zastanawiają się nad tymi głębokimi pytaniami dotyczącymi naszej przyszłości.